Do tej pory w Akademii Aktywnych mówiliśmy o różnych dyscyplinach sportu, które mogą uprawiać seniorzy. Dziś pokażemy, że sportem dla wszystkich jest również taekwondo.
Komenda.
Chariot, Sabunimge, Kyongle, Taekwondo.
Waldek. Podoba mi się praca nogami w tym sporcie. A poza tym e, chciałem się trochę porozciągać, poruszać. Dla zdrowia, <laughs> dla sprawności ogólnej.
Często przychodzi pan na te zajęcia?
To dwa razy w tygodniu mam zajęcia. Jest możliwość poruszania się, bo teraz w tej bezśnieżnej zimie to nie bardzo jest jak się ruszać. Nie pobiega się na nartach, a tak tu można się trochę poruszać, porozciągać.
Od jak dawna pan chodzi?
Od października chyba.
Jest pan przykładem, że na uprawianie sportu nie jest za późno, prawda?
No nigdy, nigdy. Mam prawie sześćdziesiąt lat.
Joanna Lipa była znakomita zawodniczka, teraz trenerka. Jak pracuje się właśnie z grupą tych ludzi już, powiedzmy to po imieniu, dojrzałych?
Właśnie stworzyła się taka grupa ludzi dojrzałych, gdzie w przewadze są osoby pracujące zawodowo, które są często rodzicami. Także mamy tutaj taką grupę już osób, które mają specyficzne potrzeby, myślę, jeżeli chodzi o ruch. I są to takie potrzeby bardziej rekreacji ruchowej, nie wyczynu sportowego, tak jak w pracy z młodzieżą, która się przygotowuje do zawodów. Tutaj chodzi o to, żeby się bawić treningiem, żeby poprawiać sprawność fizyczną, kondycję. Próbuję gdzieś tam wynaleźć ich potrzeby ruchowe, co jest dla mnie o tyle łatwe, gdyż jesteśmy w podobnym wieku i wspólnie ćwiczymy.
Danusia Krasowska.
Co sprawiło, że zainteresowała się pani taekwondo?
W młodszych latach trenowałam taekwondo, a teraz postanowiłam wrócić, ponieważ bardzo dobrze wspominam czasy, kiedy trenowałam i chciałabym dalej kontynuować i rozwijać się. To taki trening to jest relaks dla mnie po szkole.
A jak zachęciłaby pani innych właśnie do tej dyscypliny sportu?
Taekwondo <laughs> bardzo ciekawy sport, uczy wytrzymałości, cierpliwości, jakby jest to też styl życia.
Jakie ćwiczenie podoba się najbardziej?
Skakanie szczególnie i kopanie z wyskoku.
Michał Myśliwiecki. No wiadomo, zima to jest taki okres, gdzie wszystkim jest zimno, a jak się wyjdzie z takiego treningu, to w ogóle tego zimna nie czuć, prawda, bo tutaj się wylewa czasami litry potu.
Ale nie odstraszajmy ewentualnych kandydatów, bo wiadomo, że przychodzą chyba ludzie w różnym stopniu zaawansowania.
Jeśli chodzi o naszą grupę, to ta grupa jest raczej początkująca. Jeśli tutaj można powiedzieć, to raczej różny jest stopień zaawansowania pod względem rozciągania i kondycji fizycznej każdego. To może trzeba patrzeć pod tym względem na naszą grupę. Zapraszamy tutaj każdego i myślę, że każdy się tutaj odnajdzie w naszej grupie.
Jest to grupa około dziesięciu osób, z tym, że tak jak mówiłam, są to osoby pracujące zawodowo, dlatego frekwencja jest różna. Czasami jest nas komplet na treningu, a czasami jest tylko po prostu cztery pięć osób, ponieważ inni dzwonią zawsze wcześniej i mówią, nie mogłem, bo praca, nie mogłem, bo inne zobowiązania. Niektóre osoby miały kontakt ze sportem, a niektóre nigdy wcześniej nie miały styczności ze sportem, co mnie tym bardziej cieszy, że odważyły się przyjść na trening i spróbować ćwiczyć taekwondo. Co można powiedzieć? Myślę, że mamy tutaj taką miłą atmosferę przyjacielską na treningu. Ze względu właśnie na to, że jesteśmy w zbliżonym wieku, ćwiczymy z jednej strony, z drugiej strony rozmawiamy o ważnych problemach życiowych czy sprawach, które się dzieją Społecznie, także jest to taka fajna i forma ruchu, zabawy i też towarzyska.